W domu mojego ojca jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział, mówi Jezus, idę przecież przygotować wam miejsce. To są słowa, które czytamy w okresie wielkanocnym, więc one mają wymiar paschalny. Jezus nie tylko sam jest zwycięzcą, nie tylko sam z martwych zmartwychwstał, ale tym darem z zmartwychwstania chce dzielić się z nami. Więc ta Ewangelia, którą czytamy, ma wymiar paschalny, ale to są słowa, które słyszymy także na pogrzebach. To jest Ewangelia pogrzebowa. Pogrzeb, odejście z tego świata, jest jednocześnie przejściem do domu Ojca. Oczekujemy, że Jezus na ziemi, tutaj, już podczas naszego doczesnego życia. Będzie dla nas Zbawicielem, wsparciem, miłością, pokojem, bezpieczeństwem. Ale na tym nie kończy się Jego dzieło: On chce dla nas więcej. Zasadniczym owocem zmartwychwstania jest nasze zmartwychwstanie i nasze życie wieczne. Dobrym komentarzem są tutaj słowa Świętego Pawła z pierwszego listu do Koryntian z 15 rozdziału to jest 19 werset. Jeżeli tylko w tym życiu w Chrystusie pokładamy nadzieję, to jesteśmy bardziej od wszystkich ludzi godni, godni politowania.